Cześć Wam, e, tu Artur z fox kropka sklep kropka p l. E, Dzisiaj wyjątkowy gość na naszym teście, dlatego że przyleciał do nas e, prosto z Seattle, gdzie zajął czwarte miejsce Ken Roczen. Witaj Ken, e, dziękuję, że przyleciałeś. Ken jest trochę zmęczony mm, po podróży, e, jest pierwszy raz też w Polsce. E, Jak wiecie, Ken mówi tylko po niemiecku albo po angielsku, więc ja będę tłumaczył trochę. E, I dzisiaj z Kenem e, zaprezentujemy Buzer Fox R trzy, e, czyli najbardziej budżetową opcję z Foxa, jeżeli chodzi o ochronę klatki piersiowej i pleców. E, Ken nie ma pojęcia nic o tym buzerze, dlatego że jeździ w Race Frame'ie z Foxa, e, no bo ten buzer nie ma certyfikacji szesnaście dwadzieścia jeden i to będzie takie grube info na początku tego filmu. Zostańcie z nami i ja pokażę Wam R trzy, wytłumaczę, dla kogo ona jest, dla kogo nie polecam buzera Fox R trzy, więc zapraszam na materiał. Ok, więc zacznijmy od tej certyfikacji, dlatego że w niektórych przypadkach to od razu zdyskwalifikuje ten buzer, jeżeli chodzi o wybór tego ochraniacza klatki piersiowej. Obecnie w motocrossie stosowane są, e, dwie normy, jest to norma czternaście zero dwadzieścia jeden i szesnaście dwadzieścia jeden. No i teraz tak, jeżeli chodzi o buzer Fox R trzy, tutaj mamy tą normę czternaście zero dwadzieścia jeden. Co ta norma mówi? Ona mówi o tym, że jest to ochraniacz, który przede wszystkim ma za zadanie chronić przed odłamkami, kamieniami, gałęziami. E, I to jest główne zadanie, e, tego ochraniacza. E, nie pochłania on energii. Norma szesnaście dwadzieścia jeden, którą stosuje Fox w innych ochraniaczach, na przykład w Foxie, e, Race Frame, e, ma za zadanie przede wszystkim pochłaniać energię uderzenia. No i teraz, y, komu to potrzebne? No na przykład zawodnikom w polskim motocrossie, dlatego że zawodnicy dostali wytyczne, że ich ochraniacze klatki piersiowej i kręgosłupa muszą spełniać normę szesnaście dwadzieścia jeden. Dlatego jeżeli planujecie starty w zawodach, które są pod patronatem Polskiego Związku Motorowego, no to w tym przypadku R trzy Wam się nie przyda, dlatego że z tym buzerem nie zostaniecie dopuszczeni do serii na poziomie Mistrzostw Polski, Pucharu Polski czy zawodów strefowych. Więc dla kogo jest ten buzer? Dla osób, które amatorsko uprawiają motocross, enduro lub jeżdżą na rowerach. Chodzi głównie o jazdę grawitacyjną i dla nich świetnie sprawdzi się ten ochraniacz. Buzer Fox R trzy, e, jest buzerem o niskim profilu. Jak widać, jak ja sobie tutaj stanę bokiem, jest to ochraniacz dobrze dopasowany.
Ja mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i ważę siedemdziesiąt kilogramów. Mam na sobie rozmiar S na M i jest dla mnie idealny. Ken ma na sobie rozmiar L na X L. Jak widać, jest trochę większy, trochę wyższy i ten buzer też na nim dobrze leży. R trzy występuje jeszcze w rozmiarze juniorskim, więc tutaj w przypadku dzieciaków, które mają około od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu centymetrów wzrostu, rekomendujemy wybór buzera juniorskiego. Ochraniacz składa się z jednego panelu, e, z przodu. To jest wyprofilowany w taki sposób, żeby dobrze dopasowywał się do naszego ciała. Tył składa się z dwóch elementów. Jest to ten element na górze ruchomy oraz panel, em, zewnętrzny, duży panel, który, e, obejmuje cały obszar naszych pleców. Jak widzimy, e, prześwituje tutaj koszulka Kena, bardzo duża perforacja, bardzo ażurowa konstrukcja, no i to na pewno na plus, jeżeli chodzi o kwestię wentylacji. E, ten buzer świetnie, powiedzmy, przepuszcza sobie tutaj ton, e, to powietrze, nie gotujemy się w tym buzerze, e, to jest super. No i buzer jest sam w sobie bardzo lekki. Jeżeli chodzi o dopasowanie, Ken jest trochę barczysty, e, ale widać, że tutaj fajnie to leży. E, buzer jest trochę zagięty, mm, to gdzieś tam tutaj, e, powoduje, że on nam się opiera na lędźwiach, ale przez to, że, e, mamy tutaj gąbeczkę, e, taką, no to, to jest to dosyć, e, przyjemne. Mm, Ken ma ochro-, ochraniacz ramion. E, ja ten ochraniacz ramion ściągnąłem. W zestawie dostajecie paski i w tych paskach, e, wtedy ten buzer robi się taki bardziej smukły. Nie ogranicza w żaden sposób mobilności, tak? Ja wolę tą wersję, nie lubię tych naramienników. Dlaczego też ich nie lubię? Uważam, że one chronią bardzo znikomo, dlatego że, e, nie chronią i tak naszego obojczyka. E, tutaj obojczyk, e, jest niestety i tak narażony na jakieś uderzenia czy złamania. Zwichnięcia barku też nie wyeliminuje taki ochraniacz, więc, e, no, my, wydaje mi się, że jest znikoma ilość upadków, e, czy zdarzeń, gdzie faktycznie od góry, mm, bezpośrednio, e, ochronimy, ochronimy nasz bark. E, Ken też tak uważa. Ken też tak uważa. E, ale możemy sobie ten buzer po prostu tutaj ściągnąć i, i jeździć w tej formie. E, przód buzera też widzimy, że jest dosyć mocno perforowany, e, więc dalej to powietrze świetnie nam płynie tutaj, e, do środka. No i tak jak mówiłem, motocross Ale nie zawody, czyli w momencie, kiedy chcemy głównie się chronić przed kamieniami spod kół naszych rywali, e, świetna, świetna, świetna opcja, tak? Jeżeli chodzi o rowery, to też fajnie tutaj będziemy sobie zjeżdżać, to powietrze sobie tutaj płynie e, i, i nie, nie gotujemy się w tym buzerze. Zapinanie buzera Fox R trzy. Dosyć proste, mamy takie klamry, które w żaden sposób tutaj nam nie klikają, po prostu je zaczepiamy i to już jest gotowe. To jest fajne rozwiązanie. Ja na przykład jak w bike parku jeżdżę na rowerze, to sobie często e, po prostu buzer e, puszczam w taki sposób, żeby on tutaj dał mi trochę oddechu, pozwolił na rozluźnienie się klatki piersiowej i, o, i, o, i gdzieś tam oddychania, no bo jak mamy ten buzer zapięty, no to na pewno będziemy czuć takie troszeczkę ograniczenie, e, że jednak e, coś tutaj na klacie mamy, coś nam tutaj naciska, coś nas ogranicza, więc ściągnięcie tego buzera bardzo e, szybkie. Taki buzer pozwala jeździć jak najbardziej w ochraniaczu na koszulce. On nie zniszczy nam się od tych kamieni, on nie porwie się, więc tutaj śmiało można to zakładać na koszulkę. Dzisiaj na pewno porwiemy koszulkę niż uszkodzimy buzer. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o wypadki na rowerach czy na motocyklach, ta powierzchnia jest dosyć duża, ta powierzchnia pozwala ślizgać się w przypadku wywrotki, jeżeli się uderzy gdzieś tam, pójdziemy ślizgiem na jakieś kamienie, korzenie, no to czy na plecach, czy na brzuchu, po prostu jak pingwin trochę zjedziemy sobie na tym buzerze, ta energia nam się rozproszy, nie będziemy mieli takiego uderzenia, plaśnięcia, tylko po prostu będziemy się ślizgać. Na pewno klatka piersiowa dobrze zareaguje e, na to, że macie ten ochraniacz. Jak widzicie, ten ochraniacz e, ochrania przede wszystkim klatkę piersiową i taka jest też jego nazwa, ochraniacz klatki piersiowej. Nie ochrania dolnej części brzucha. I, i tutaj e, złudnym jest to, że często w naszym sklepie przychodzą osoby i chcą mieć pełną ochronę tułowia. Nie jest to możliwe, dlatego że w przypadku, kiedy zmieniamy pozycję i jedziemy na przykład na rowerze na siedząco i mielibyśmy ten ochraniacz dłuższy, no to niestety on by nam się wbijał po prostu w, tutaj w uda, w, w nasz pas. Ten ochraniacz ma odpowiednią długość do tego, żeby jeździć w nim zarówno na siedząco, jak i na stojąco. Także to jest bardzo istotne, on nie musi chronić tutaj dołu. Jeżeli chcecie uzupełnić tą ochronę, to można kupić sobie pas nerkowy, który zapinamy, no i dodatkowo zapewni Wam tutaj jakąś warstwę ochronną, jeżeli chodzi o brzuch. Biorąc pod uwagę, że jest to najbardziej budżetowe rozwiązanie z Foxa, bo pięćset dwadzieścia dziewięć złotych w detalu, e, taka jest cena tego ochraniacza, uważam, że jest to jeden z lepiej dopasowanych e, buzerów na rynku. My mamy świadomość, że są tańsze rozwiązania na rynku, ale przy pierwszym użyciu, przy W pierwszym ubraniu od razu czuć, że to nie jest tylko plastik, to nie jest tylko kawałek termoformowanego plastiku, e, to jest coś więcej, to jest technologia, to jest pewna ergonomia i to, że w tym buzerze naprawdę e, czujemy się mimo wszystko swobodnie, mimo tego, że jest to jeden panel, jeden kawał plastiku, jest ok. Ken w przerwie nagrania powiedział mi też, że bardzo podoba mu się ten buzer, że często jak jeździ w Arizonie, to tam na przykład jest bardzo gorąco. On też słyszał, bo, bo gdzieś tam z wiadomości, że w Europie jest coraz cieplej. Potrafi latem być trzydzieści trzydzieści pięć stopni, kiedy jedziemy na bike park i on mówi: super, ja w tym nie będę się pocił tak mocno, tak? Więc e, naprawdę, jeżeli jesteście osobami, które troszeczkę bardziej się pocą, e, potrzebują tej wentylacji, nienawidzą e, czegoś, w czym się gotują, nie, nie lubią odzieży, w której jest im gorąco, no to naprawdę R trzy tutaj robi robotę, e, bo ten buzer jest leciutki, przewiewny i bardzo często wystarczający. Ja już nie będę męczył tego gościa, no bo wraca ścigać się do, w Supercrossie, musi też odpocząć, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania o Buzer Fox R trzy, to zadawajcie je w komentarzu do tego filmu, a my będziemy odpowiadać na te pytania. Więc subskrybujcie nasz kanał, będzie tych testów coraz więcej, coraz więcej wiedzy dla Was i wiedzy, która pozwoli Wam zaoszczędzić kasę, wybrać odpowiedni produkt i być zadowolonym i bezpiecznym, czy na rowerze, czy na motocyklu. Dzięki wielkie, cześć!